Cześć! W tym odcinku opowiem o 5 błędach w ucieczkach z dosiadu, które dosyć często się zdarzają, szczególnie u początkujących. Pierwszy błąd to nieaktywne ramy. Często, mimo dobrego nawyku szukania ramy, sporo osób ma je bardzo luźno i nie walczy aktywnie o utrzymanie tych ram. Kiedy trzymamy ramę zbyt luźno, to przeciwnik może z łatwością manipulować naszą ręką. Może przerzucać ją na drugą stronę, wykluczać, wypracowywać sobie plecy, czy też atakować. Jeśli oddamy kontrolę nad naszą ręką, to będziemy wpadać w coraz gorsze tarapaty, a przeciwnik będzie dużo bliżej do złapania lepszej pozycji dla siebie albo od zaatakowania nas. Dlatego nasze ramy powinny zawsze aktywnie szukać mocnego zaczepienia się i nie mogą wisieć bez dobrej kontroli. Im lepsi będziemy w aktywnym utrzymywaniu ram, tym prościej będzie nam uciekać. Nie chodzi też o wypychanie z całej siły przeciwnika na tych ramach, ale o sklejenie się z ciałem i zatrzymanie przeciwnika przed zbliżeniem się do nas. Nasze ramy nie powinny cały czas być zabetonowane w miejscu, tylko podążać za tym, co robi przeciwnik i szukać najlepszego ustawienia. To jest jedna z najważniejszych umiejętności w trakcie uciekania z pozycji zagrożonych. Kolejny błąd, na jaki można się natknąć, to mostowanie bez zabrania podporu. Jednym z podstawowych przetoczeń, jakie możemy spotkać z dosiadu, to przerolowanie się z użyciem mostu. Często jednak, jeśli robimy to nieefektywnie, tracimy tylko siły i często jeszcze pozwalamy przeciwnikowi na złapanie mocniejszej kontroli albo naszych pleców. Błędem, który tu dosyć często występuje, jest mostowanie w momencie, kiedy przeciwnik ma szeroką bazę i jest stabilny. Jeśli przeciwnik z góry jest w stanie się podeprzeć swoją ręką lub nawet szerzej się ustawić nogą, to bez problemu może zneutralizować naszą próbę mostu, więc jeśli myślimy o przetoczeniu, to trzeba mu zabrać podpór. Idealnie jest zablokować zarówno rękę, jak i nogę po tej samej stronie, ponieważ wtedy nasze szanse na sukces będą największe, ale też będzie to najtrudniejsze. Jeśli jednak wyczujemy dobry moment i zrobimy eksplozywny ruch, to może udać się nam nawet z zabraniem tylko ręki albo tylko nogi. Żeby najefektywniej przetoczyć, musimy zabrać możliwość podporu przeciwnikowi, na przykład oplatając naszą rękę wokół jego ręki i przyklejając do ciała. Mogą być to też różne inne warianty, byle żeby przeciwnik nie był w stanie się podeprzeć ręką na macie. Zwróćcie też uwagę, że to jest tak zwane przetoczenie, a nie sweep. Na zasadach IBJJF-u i też na wielu innych nie ma za taką akcję punktów, ponieważ nie jest to akcja z gardy. Z większych zawodów wyjątkiem jest ADCC, tamta akcja nazywa się reversal i można za to dostać punkty. Warto na to zwrócić uwagę, że w zasadach reversal i sweep to dwie różne akcje. A jeśli chcesz lepiej zrozumieć, jak działają ucieczki zarówno z dosiadu, jak i bocznej, to wydałem swoją szkoleniówkę, na której znajdziesz najważniejsze koncepcje skutecznego uciekania z tych pozycji. Są tam też gry zadaniowe, które pomogą Ci w przećwiczeniu tych koncepcji oraz analizy sparingów i zawodów, gdzie uciekam z tych pozycji, wykorzystując koncepcje ze szkoleniówki. Link znajdziesz w opisie. Kolejnym częstym błędem, który zdarza się nawet na wyższym poziomie, to jest zbyt szybka radość z tego, że udało się nam uciec i pozwolenie przeciwnikowi znowu się do nas zbliżyć. Wtedy często mimo, że uciekliśmy z dosiadu, to wpadamy w kolejny cykl defensywny i znowu musimy zużyć mnóstwo energii, żeby się wydostać.
Ucieczka z dosiadu to tak naprawdę połowa roboty. Gdy tylko uda nam się wydostać, to jak najszybciej powinniśmy złapać bezpieczną gardę albo bezpieczny dystans. Dlatego jeśli uda nam się wydostać naszą nogę, to skręcając się do przeciwnika, od razu naszym priorytetem powinny być ramy i złapanie bezpiecznej kontroli. Dzięki temu mam pewność, że nie wpadnę znowu w cykl bronienia się, a nawet będę miał możliwość przejścia do ofensywy. Zwróćcie uwagę w kilku przykładach, jak duża jest różnica, kiedy po ucieczce nie myślę o budowaniu dystansu i gardy, a jak to wygląda, kiedy aktywnie walczę o kontrolę i bezpieczny dystans. Kolejny błąd to przytulanie z całej siły. Intuicyjnie często na początku wiele osób próbuje na siłę przytulać przeciwnika do siebie. Przez to sami blokujemy sobie możliwość uciekania i narażamy się na zaatakowanie naszych rąk i szyi. Dociskając przeciwnika do siebie, pomagamy mu wywierać presję na nas i wykluczamy sobie możliwość tworzenia ram oraz dystansu. Jednocześnie możemy się narazić na takie techniki jak Ezekiel, który jest bardziej popularny w kimonach, czy Mother's Milk, bardziej używany w nogi, ponieważ nie mamy ram, które mogą tworzyć dystans i chronić naszą szyję oraz głowę przed atakami. Jeśli jest ogromna dysproporcja sił, to osoba z dołu faktycznie może nas na chwilę powstrzymać przed zaatakowaniem jej rąk, kiedy się przytuli, ale nadal odsłania swoją szyję i możemy ją zamęczyć, przykładając odpowiednio ciężar ciała. Dlatego im szybciej oduczymy się przytulać, tym szybciej nasze ucieczki będą na wysokim poziomie. I ostatni błąd na dzisiaj to trzymanie rąk zbyt daleko od ciała. Jednym z głównych zadań osoby, która kontroluje dosiad, jest wykluczenie naszych rąk, odłączając je od naszego ciała. Dlatego, kiedy sami trzymamy ręce daleko od ciała, to ułatwiamy przeciwnikowi kontrolowanie nas i atakowanie. Nawet nie mając idealnych ram, ale mając ręce sklejone z naszym ciałem, utrudniamy pracę osobie w dosiadzie i blokujemy możliwość zaatakowania nas w pierwszym momencie. Kiedy trzymamy ręce wysoko, to bardzo łatwo jest przeciwnikowi zaatakować nas na przykład balachą albo skontrolować nasze ręce i eksponować plecy. Dlatego jeśli nie możemy wrzucić ram, to chociaż powinniśmy się starać trzymać ręce blisko ciała. Dzięki temu będziemy mieli szansę wypracować sobie lepszą pozycję i nie wpadniemy od razu w dużo większe kłopoty. Powinniśmy utrudniać życie naszemu przeciwnikowi, a nie je ułatwiać. I to tyle na dzisiaj. Link do szkoleniówki znajdziesz w opisie, a jeśli chcesz zobaczyć, jakie błędy występują w ucieczkach z bocznej, to możesz przejść do tego filmu.